Witajcie w Holokronie, tym razem w miniserii pod tytułem Kultowe Maszyny przedstawiać będę najpopularniejsze statki, pojazdy, okręty czy maszyny znane z Gwiezdnych Wojen. Na pierwszy ogień leci najbardziej rozpoznawalny myśliwiec Imperium zwany TIE Fighterem. Historia TIE Fighterów sięga jeszcze Starej Republiki niedługo przed wojnami klonów. Raif Sienar, główny inżynier i projektant w firmie Sienar Fleet System, opracował plan zwrotnego, lekkiego i szybkiego myśliwca przystosowanego do walki w bliskim starciu. Projekt sferycznego kadłuba opierał się na starszym modelu zwanym Scimitar, którym to latał Darth Maul. Projekt TIE przeleżał kilka lat w archiwum, jednak gdy zbliżała się pierwsza wojna galaktyczna, Imperium potrzebowało taniego i masowo produkowanego myśliwca. Tak więc TIE trafił na linię montażową. Sama nazwa TIE to skrót od Two Ion Engines, czyli podwójne silniki jonowe. Nie należy tutaj jednak mylić podwójnych silników jonowych z dwoma silnikami jonowymi, które zastosowano na przykład w V-Wingach. Model silnika stosowany w podstawowym myśliwcu to S F S P S cztery. Skrzydła czy też płaty na tym etapie były jeszcze pozbawione paneli słonecznych. Model, który jednak najbardziej znacie na przykład z filmów, to kolejna wersja podstawowego TIE, którego oryginał można znaleźć już praktycznie tylko w zapomnianych starych hangarach. Maszyny biorące udział w bitwie o Yavin to model L N, który szybko stał się najbardziej rozpoznawalnym symbolem potęgi Imperium. Był bowiem obecny na pokładzie każdego niszczyciela, na orbicie setek planet i pilnował porządku w dziesiątkach sektorów galaktyki kontrolowanych przez Imperium. Głównym atutem TIE Fighterów jest ich prędkość, długo zresztą niepobita aż do momentu wprowadzenia przez rebelię A-Wingów. Ogromna prędkość pozbawiła jednak myśliwca porządnych osłon czy katapulty dla pilotów. TIE nie posiadał również hipernapędu, a uzbrojony był jedynie w laserowe podwójne działka sprzężone. Maszyna miała też problem z ciągiem wstecznym, co uniemożliwiało jej skuteczne hamowanie. Nie posiada również podwozia, przez co lądować może jedynie na platformach przystosowanych do ich przyjęcia, choć ostrożny pilot będzie w stanie wylądować na skrzydłach maszyny. Piloci, prócz braku wspomnianej katapulty, nie posiadają także systemu podtrzymywania życia, przez co zmuszeni są pilotować maszynę w skafandrach ciśnieniowych. Pilot z rozbitej maszyny musi więc albo wygramoić się sam, albo mieć na tyle dużo szczęścia, by wypaść z niej w jednym kawałku, co oczywiście praktycznie nigdy się nie zdarzało. Aby jeszcze bardziej obniżyć wagę statku, nawet pilotów dobierano wedle wagi, stąd zdecydowana większość pilotów była bardzo małych rozmiarów. TIE Fightery posiadały system identyfikacji wizualnej polegający na specjalnym systemie świateł znajdujących się z tyłu maszyny, które migały na różne kolory i z różną częstotliwością, co pozwalało pilotom na identyfikację maszyny. W przeciwnym razie byłoby to bardzo uciążliwe, zważywszy, że wszystkie maszyny wyglądają identycznie, nie mają malunków ani znaków szczególnych, a maszyny i piloci nie są przyporządkowani do jednej maszyny, gdyż prawie zawsze dostają inny pojazd do kolejnej misji. Na podstawie modelu L N rodzina TIE Fighterów powiększyła się o kilkanaście innych modeli, o których opowiem Wam zbiorczo w odcinku poświęconym ogólnie myśliwcom Imperium. Na koniec parę danych technicznych.
Prędkość myśliwca to oszałamiające dziesięć jednostek, natomiast w atmosferze maszyna rozpędza się do tysiąca dwustu kilometrów na godzinę. sześć przecinek trzy metra długości, załoga w postaci tylko jednego pilota oraz ładowność około sześćdziesięciu pięciu kilo. Jeżeli chcielibyście sprawić sobie nowiutkiego TIE Fightera, musicie liczyć się z wydatkiem rzędu sześćdziesięciu tysięcy kredytów, za używanego zapłacicie około dwudziestu pięciu tysięcy. Tu jednak trzeba się liczyć, że naprawa maszyny jest bardzo uciążliwa z powodu braku części zamiennych, a oryginalne są dostępne jedynie u producenta. To wszystko na dziś. W kolejnym odcinku z tej serii przedstawię Wam podstawową maszynę rebelii, czyli X-Winga. Niech moc będzie z Wami.